Opowiada.
Kompasem magnetycznym.
O, a ile miałeś lat?
Bo ja wiem, sześć lat może.
No? To już byłeś na Nogacie. To, to ty jesteś morski człowiek, człowieku. Jacuś opowiada swoje historie.
I wtedy sobie powiedziałem, że muszę zostać takim oficerem.
Prosto z Kanady. <laughs> Aha. Patrz, patrz. No, brawo.
No i, i jestem.
No, to widzisz, to moje korzenie sięgają czterech lat. Mam zdjęcie, ale nic nie pamiętam, może troszeczkę, ale pamiętam, jak leżę z moim tatusiem i z moim bratem na plaży w Pobierowie. <laughs> To moje korzenie, morskie korzenie. Tak się zaczęły. O, o a teraz e, prawda, sobie odpoczywamy. Emeryci, morscy emeryci. Ten tutaj, no, prawda, czterdzieści ile lat byłeś na tym morzu? A, ja trzydzieści siedem, on tego, a ta pani, ona nigdy nie będzie emerytka, bo ona, no, bo ona ciągle pracuje i ciągle będzie pracowała, bo tak ma.
A ta pani czterdzieści pięć lat już pracuje.
A ja to byłem pikuś na morzu.
Tak ma. Nawet spać nie może długo, bo wstaje i musi mówi, coś musi zrobić.
Co to dwadzieścia pięć?
A, a tu ja coś przyjechał i będziemy e, e, prawda, ucztowali kamień nasz Państwowej Szkoły Morskiej, stawiali na Wała Chrobrego. I to jest najważniejsze. Pamięć nasza nie zaginie.
Nie zaginę.